Dziadek Osmanem był na tym statku, wśród statków budział prędkie strach.
Barlinek to stolica europejska Nordic Walking, a poza tym mamy takie logo. Barlinek to mnie rusza, więc tutaj zawsze musi być pełno różnego rodzaju ruchu. W tej chwili tutaj za nami właśnie kończą się pokazy bezpieczne wakacje w Barlinku. Taka akcja przygotowana z okazji otwarcia ścieżki wodnej, przyrodniczej ścieżki wodnej po jeziorze Barlineckim. Dosłownie niedawno zakończyły się międzynarodowe, już można powiedzieć, bo byli również Niemcy, ale głównie z całej Polski goście na Wielkiej Siódemce Barlineckiej. To zawody Nordic Walking, pierwsze w Polsce. Tu, proszę Państwa, stworzyliśmy historię, mamy pierwszy rekord do pobicia, bo to jest pierwszy czas konkretnie mierzony w profesjonalnych zawodach Nordic Walking.
Pierwszy w Polsce taki czas, tak?
Tak, bo to były pierwsze profesjonalne zawody Nordic Walking. No, wygrał pan z Krakowa, trochę nagród wywiozła również Warszawa. Ludzie przyjechali do nas z Bielska Białej, Rzeszowa, Koszalina, z Gniezna przyjechał pasjonat Nordic Walking, ksiądz, który poprowadził dzisiaj, jeszcze celebrował mszę przed zawodami. Zielona Góra bardzo prężnie, Szczecin wielką ekipą, Gdańsk, Gdynia, Sopot autokarami.
Czyli cała Polska naprawdę się zjawiła.
Na, no naprawdę, Rzeszów, nawet z Rzeszowa, ja, ja naprawdę byłam w szoku, z jakich stron Polski przyjechali do nas ludzie na Nordic Walking.
Magda, powoli.
Pomału.
Panie burmistrzu, bliżej. Dziękuję.
Pomóc proszę.
Wodną ścieżkę przyrodniczą uważam za otwartą.
Brawo!
Zwolnić pomoc, zwolnić!